Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 2019. Witam was w kolejnym odcinku z Osina Map. W dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, jesteśmy na zimie i sprzedajemy sobie jęczmień 178 ton. Cena 1140. No i dobra. Rozpocznij kurs. Rozpocznij kurs. No także trochę włożenia mamy, bo to jest 160 ton jeszcze, tu jest 108, ale tu chyba będzie cena jutro dopiero. A no i rzepak sprzedałem za 2180. No także sama pszenica i jęczmień mi ufunduje nowe nabytki. No bo z rzepaku to mi tam ufundowała tylko... Nie wiem, co jest kurde z tymi przyczepami, albo nie wiem z czym. Albo może przez to, że ten trigger od wysypywania silosa jest na kosu wysypowym? Nie wiem. Bo wyskakuje tylko trigger ładowanie silosu na farmie i przejeżdża dalej i zamyka plandekę i jedzie na skup i z pustą by tak krążyli w kółko. No ale dobra, pierwsza przyczepa. Za 20 tysięcy, tak? Czyli za 20 coś. No i dobra, Osina Map oczywiście. Kolejny odcinek. Za przyczepę dostaję 20 tysięcy. Znaczy no ta jest akurat mniejsza, dlatego. Będziemy sobie w czwórce siedzieć na razie, no bo będę musiał włączyć jej wysyp. No niestety metal taszka jest trochę większa. O tam tonę 300, także tutaj dostanę 22 tysiące. Tak myślę. No i dobra, wsiadam sobie do czwórki, bo ona podjeżdża na silo, zaraz będzie podjeżdżać. O patrzcie, mam 372 minuty bieżąca sesja, jednak miałem godzinę temu skończyć, ale jednak nawoziłem, tamto pole zasiałem i stwierdziłem, a zrobię sobie jeszcze odcinek ze zimy. No 22 tysiące. Także sam jęczmień nam usponsoruje siewniki, a pszenica usponsoruje mi przyczepy, te ciągniki. Jęczmień usponsoruje mi siewniki, a pszenica jak się uda to ciągniki, a jak nie to dobierzemy sobie kredytu najwyżej.
O, zaraz wyskoczy ładowanie. Czy nie wyskoczy? Ładowanie 0 z 18. No i nagle przejeżdża dalej. Słyszę ZPS jak jedzie. Siewniki sobie muszę tepnąć na sklep. A tam po 30 kilo nasion tylko w siewniku to są wywalone. A dzisiaj sprzedaż siewników sobie zrobimy. I to będzie plus te 20 tysięcy może. No i dobra. I co, wyskoczy ładowanie czy nie wyskoczy ładowanie? Dobra, ale on pewnie zaraz kryje plandekę, no właśnie. Lecisz kierownik. Czwórka dojeżdża na skup. Że jest dobrze. A my lecimy te dwa siewniki sprzedać. Nie pamiętam, gdzie ten trigger był. Ale chyba gdzieś tam. Chyba gdzieś tam był. No, <laughs> 13,5 nawet. O! O! Nawet fajnie zarobiłem z tych siewników. Kurde, zarobiłem z tych siewników więcej niż za przyczepę zboża. No, plus 20 tysięcy ciągle. Na jeden siewnik już mam. No, siewnik oczywiście za stówę. Czyli na jeden siewnik już mam. Ale chłop tu skróty zrobił. Nie, no ja to jak nagrywałem, to takie skrótki zrobiłem, żeby oni się nie tykali, jak będą jechać na kursie. Chociaż to jest szeroko, to by przejechali obok siebie. Dlatego specjalnie aż po płoczu nagrywałem zawsze kurs. Nagrywam. Po to, żeby jak jedzie cosplay z przeciwka, no to żeby nie wyskoczyło, że się zablokował. Tylko tutaj jest ten moment trasy najgorszy z wyjazdu z gospodarstwa, bo jest klejony i tu mogą się stuknąć tylko, a tak to wszędzie mają normalny przejazd. Tu po sąsiada w rzepaku, ale co tam. Ty wiecie co, ja czwórką może sam sobie pojeżdżę? Kurde, a mógłbym chyba tą jedną autosankę do tego, do Zetorka zostawić, bo Zetorek też jeździł. To czwórka 68 godzin już. Ja ich tu będę przejmował i po prostu będę jeździł sam na silos, no bo ja jadę szybciej, no bo jadę 30, a oni to tylko się wleką. No ale zarzuciło. No zaraz by wyskoczyło, że ciągnik musi być zatankowany, a po co ma to wyskakiwać? Dobra, tu pod całym drzewkiem i może się złamnę. Złamie się? No ja... Na styk. Znaczy no jeszcze trochę luzu było, ale... A 86 ton jeszcze, dobra. To jeszcze ze dwa kursy i będzie po robocie.
No dwa kursy po dwie przyczepy. Znaczy inaczej, na każdy ciągnik dwa kursy, o może tak. No i znowu będzie 20 tysięcy. Bo siewniki mają być kupione te. Horsze, czyli 208 tysięcy na same siewniki. Trochę słabo, że nie miałem więcej rzepaku, no ale... Ciul tam będziemy kredyt brać najwyżej. Chociaż może jeszcze pszenica zaskoczyć, bo piszę, że jutro jest najwyższy dzień sprzedaży. Za 1260. Ja chcę chociaż, żeby te 1200 było. Czyli 100... To 120 tysięcy by było. Trochę mało. 120 tysięcy trochę mało. Najwyżej będzie kredyt brać, no bo ja muszę już mieć te ciągniki kupione. No przecież siewniki sprzedałem teraz. Krowy, jak tam krowy, jak tam krowy. No widać wodę trochę trzeba będzie dać, ale o, nowa krowa się urodziła wczoraj, czy tam 2 dni temu. No i fajnie. To mi się podoba. No i teraz sprzedam tą przyczepę jęczmienia i będę miał na dwa siewniki dopiero. Ta będzie płodna. Ta będzie wydała potomka na świat za miesiąc. Czyli czwartego dnia zimy. Będzie mała jałóweczka. No i dobra, i ogień. Centralny elewator. Cena się trzyma. Czasu na pięć nie daje, żeby cena mi tutaj tego jęczmienia nie spadła, no bo jak spadnie, to będzie lipa. Niby DB14 wchodzi 19 ton, bo to jest ta premium, bo ta zwykła, no to chyba tam 17 albo 15 ton wchodziło na 14. Że to jest wersja premium, no to wchodzi więcej. O kurde. Dobra, niech dosypię te parę kilo. 29 ton, no to i tak muszę na dwie przyczepy jechać jeszcze. I to mi się podoba, że jeden wyjeżdża z gospodarki, drugi jest na skupie. Fajnie to się tak wymieniają. No i dobra, i będzie 20, czyli będzie 203 tysiące? Nie, więcej trochę. 113, 213 będzie.
No. No już na dwa siewniki mam i zostaje mi z tego <laughs> 6000. Czyli teraz wszystko, co się będzie sprzedawać, czyli już na ciągniki zarabiamy. Dobra, jak tu jestem, to chociaż wody sobie doleję moim krowom. Nabrudzić nie nabrudziły. No i dobra, i lecimy sobie na gospodarstwo, no bo czwórka już dojeżdża. Znaczy, no dojeżdża się, dojeżdża, ale powoli. No, w 13 minut wywieźliśmy 100 ton. 150 ton. A fajnie, jak będą nowe ciągniki, to będą też dwie nowe przyczepy. Prawdopodobnie jakieś 30 wpadną. No to wtedy na 4 ciągniki to już by był kozak. Musiałem wyhamować, bo bym wycapował w mój kulter. Żeby ten miał tą 18 ton, żeby... Bo on ma większą przyczepę, no to prosto, żeby więcej zabrał. A czwórka jeszcze nie wyjechała, to dobrze. Tak na styk w sumie się minęli. No i pusto. I to co to wysypie się z tego ZTS-a, no to już będzie wiadomo, ile mam kasy na koncie. 202 tysiące... A. Przychód ze zbiorów. A 200 tysięcy będzie, czy nie będzie? No nie z tej przyczepy, ale... 83. No to będzie. Na razie 250. No to... Właśnie nie wiem, ile potrzebuję na te ciągniki, bym musiał sobie to obliczyć, ale to po odcinku. Bo nie chcę wam zdradzić, jakie będą ciągniki. Musicie oglądać kolejny odcinek, żeby wiedzieć. No i co, będzie te 200 tysięcy, czy nie będzie? No tam ma 18 ton, no czyli 18 tysięcy, no będzie. No jest, nawet trochę więcej niż 202 tysiące, 203.
No i dobra, i gitara. I możemy sobie skręcić czas i zobaczymy, do ilu podskoczy cena pszenicy. 1136, 7, 8. To żeby chociaż te 1200 była. Według cen to jutro ma być najlepsza. A także zobaczymy. Będzie 1220, znaczy zobaczymy, na ile na tym młynie zbożowym podskoczy. 1190 jest prawie. Zatrzymam, bo czasem może będę musiał kurs przerzucić. Na pewno muszę sobie... Tego nie miało być. Tu muszę sobie pszenicę ustawić. Dobra, niech sobie pochodzą chłopaki, bo zimno jest to. No jest 1200. O, ta też rośnie. Ciul tam po ciemku będzie wywozić, ale cena się liczy. Co te chmury robią? <laughs> Nie wiem, co zrobić te chmury. Do przodu czy do tyłu iść. 205. 210. 212 jest. O, 240. 251, 254, 58. Czekaj, 261. 258. Dobra, lecimy. Nie ma co czekać. I to jest... Kurde, na tym samym skupie. Także z pszenicy trochę więcej będzie dawać kasy. No bo jest za większą cenę. Grzej. Trzeba było jak 1260 było, trzeba było sprzedawać, ale no dobra. Myślałem, że trochę podrośnie, ale... Znaczy no to 100 ton to trochę szybciej pójdzie wywożenie niż...
Niż te 180 jęczmienia. Ale już wiem, że będę musiał wziąć kredyt, bo mi ta pszenica nie pokryje kosztów. Ja liczyłem, że 650 tysięcy kiedyś potrzebuję. No trudno, trzeba będzie kredyt wziąć. Ale już będę miał nowe maszyny, to chociaż będzie lepiej się pracowało. Ile za 18 ton dajecie? Kasy? O, nawet ładnie. 23 tysiące? Ej, to coś może będzie z tej... Dobra, ja lecę szybko u krów ogarnąć czystość. Jeszcze. No mniej więcej zimą trzeba tak robić, że trzeba sprzedawać i w międzyczasie jeszcze latać do krów. Dobra, może to wiaderko tam leżeć. Może jutro będzie nowa krowa. O, teraz ten majster sprzedaje 310 tysięcy. 24 tysiące. 70 ton zostało. Jak będę miał 500 na koncie tysięcy, to będzie dobrze. W przyszłym sezonie będę miał dużo kasy, no bo mam dwa duże pola rzepaku i tutaj mam małe pole jęczmienia, a tu będzie soja, a soja to za 3600 jak musi walnąć, 3600 musi być za soję zawsze. Zawsze jest 3600, 3500. No. No to za soję będą grube kasiora. No ale za soję to już będziemy inwestować wszystko w pola. Zawiodłem się na tym rzepaku, że tak mało sypło. Tylko na tym rzepaku się zawiodłem.
Z tej trzynastki tak zwanej mojego pola dało tylko 18 ton. No tam liczyłem na jakieś 30 ton, a tam tylko 18 ton dało. No tam ciulowy podosmian pewnie był. Tam ciulowy podosmian był na pewno. No teraz będzie znowu 50 tysięcy. No to będzie 365, no to 400 na koncie i no będzie. 400 tysięcy będzie na koncie. Czyli będzie na dwa siewniki i na ciągnik. A na drugi będę musiał 200 dobrać kredytu pewnie. Bym musiał sobie po odcinku obliczę sobie cenę, jaką potrzebuję i tyle dobiorę sobie kredytu. Dobierzemy na odcinku kolejnym. O, a jak tam krowy? Gnojowica 24. Ej, a mleko? O, 1300. 2300. Ej. To wiem, w dzień jeszcze... Wiem, co robię. Tepam beczkę, czy tepam Zetora, resetuj. A dużo na tego mleka? 1800, zawsze coś zarobię. Uniwersytet Trailer, tak. Kup 2800, to co to dla mnie? A będę miał już beczkę na mleko. I czekamy do ceny, aż będzie dobra za mleko. No i jeszcze mleko dzisiaj opierdzielimy. Mleko, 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 mleko. O, dzisiaj jest ta jedna takich z wyższych cen. No to nie, no dzisiaj trzeba opierdzielić to mleko, bo za mleko jest 2300, a to pokazuje, że mleko ma być za 2350. Alt S. No może ma te 1700 litrów, ale powiedzmy, że te dwie tony by były, 2000 litrów, no to zawsze jakiś zysk. W ostatniej chwili zdążyłem się tepnąć do niego.
Dobra, grzej. No, 16 ton dla ciebie zostało, mordo. No, 400 będzie z tego i jeszcze za mleko tam parę groszy da. No, groszy nie groszy w zasadzie. Klapkę otworzyłem. Dobra, tego damy, bo ten ma pełną przyczepę i będzie znowu 22 tysiące. No to do 400 dobijemy tysięcy. To tak nawet w sumie dobrze zarobiłem z tego. Czyli tak nawet dobrze z tego zarobiłem, bo z samego jęczmienia i pszenicy tyle wyciągnę? 400 tysięcy? Znaczy z pszenicy bym miał więcej, gdyby o te 6-7 dolarów było, no więcej. No bo spadła mi o 8 dolarów. Nie no, 19 tysięcy z tamtej przyczepy nie, no co wy. Tam 14 ton było, no to nie wiem ile tam może dać. 16 tysięcy da, to będzie dobrze. A jednak jest 400 tysięcy. To 20 tysięcy dało, o panie. No i dobra, i teraz by przydałoby się skręcić czas, żeby zobaczyć, ile będzie cena mleka. Za ile, o. Nie ile, tylko za ile. O, dobra, tutaj postawię. Ja sobie to później ustawię, te ciągniki pod miniaturkę ładnie.
O, się ślizga. O, przyczepa bokiem. Znaczy, no tego nie było widać akurat, ale... Znaczy, no ja widziałem, ale nie wiem, czy było na odcinku widać, pewnie było. Ktoś, kto ma czujne oko, to zobaczy. No i dobra, lecimy jeszcze Zetorem z tymi 2000 litrów prawie. Spadnie to złotówkę? Spadnie. Dobra, bo mleko spada, także grzejemy. Aha, bo... Dobra. Zetora trzeba naprawić, bo on już ledwo rusza. No teraz to jo, bo w ogóle z tym mlekiem nie mógł się ruszyć, bo jakby na maksa zniszczony, nienaprawiany. Czy dlatego tak ciężko on na polu szedł? Taka beczka 2800, a 8000 litrów, także ona jest bardzo fajna. Raz, że tania, a dwa, że przydatna. Bo można krypę zmieniać i można tutaj ten paliwo wozić, wszystko można. Dobra, jedziemy sprzedać to mleko. No w tym sezonie to za mleko to słabo, no bo przecież zanim się to mleko zwróci, to te krowy mi się zwrócą, to i wszystko, cała inwestycja no trochę zejdzie. Dobra, grzejemy. Ten tu z wiatrem siedzi. Dobra, tu skręcałem, bo tu się wylewa mleczko. Za daleko chyba pojechałem. O, złapał trigger, ale dopiero jak już odjechałem, czekaj. Jeszcze raz to podjadę. O, i sprzedajemy. No i kasa leci. I cyk, 4000. I już pierwsze zwroty są za krowy. Dobra, także tym akcentem kończymy ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie kanał, podajcie kolejne filmy. Trzymajcie się cieplutko, cześć!